Cześć, witajcie w Zdolnych Zdalnych. Dzisiaj na łączach mamy Michała ze studia EDISONDA, która jest częścią grupy Grant Thornton. Cześć Michał.
Dzień dobry.
Michał, generalnie teraz duża część naszego życia z dnia na dzień przeniosła się do internetu i tak naprawdę tam też przeniosła się w dużej mierze sprzedaż, patrząc z drugiej strony nasze zakupy, tak? To jest dla wielu firm teraz główne, jedyne źródło, gdzie mogą sprzedać swoje produkty i usługi. I powiedz mi, czy firmy mogą zrobić coś, żeby zwiększyć swoją sprzedaż? Czy na przykład to co one zrobią ze swoim wyglądem na przykład e-sklepu, i tak nie ma żadnego znaczenia, bo decydującą rolę i tak gra obecnie cena produktów, usług, którą gdzieś tam firmy wyznaczają.
Wydaje mi się, że cena przestaje grać rolę kluczową. Gdybyś spojrzała na problem zakupów takich codziennych, zakupów spożywczych, zakładam, że w Warszawie jest to dość długi czas oczekiwania, zresztą tak samo jak w Krakowie. Kiedy próbowałem zrobić zakupy za pomocą strony internetowej, czas dostawy wynosił około 3 tygodni. I to jest jeden z takich aspektów, który moglibyśmy poprawić w komunikacji na linii klient i nasza usługa, klient i nasz sklep, a za nim produkty, które oferujemy. Inny obszar, który może być związany z tak zwanym user experience, czyli z tym, w jaki sposób nasi klienci odbierają i czują to, co się dzieje pomiędzy nimi a naszym sklepem, no to jest kwestia obsługi klienta i tego, w jaki sposób oni i czy w ogóle mogą wykonać pewne działania na naszej stronie internetowej. W dzisiejszej sytuacji spotykamy się dość często z organizacjami, które dopiero chcą transformować swój biznes i przenieść go z offline do online. Jest to związane z tym dokładnie, o czym wspomniałeś na samym początku, czyli z kwarantanną, pewnym odosobnieniem i społecznym dystansowaniem się od ich i od innych. Jednym z przejawów tego dystansowania jest, nie wiem, zamknięcie sklepów wielkopowierzchniowych, galerii handlowych, ale też mniejszych sklepów, często rodzinnych, które po prostu boją się o swoje zdrowie. Pracownicy tych sklepów boją się o swoje.
Michał, ale mówisz, że część firm dopiero o tym myśli, to tak zadam od razu pytanie, to ile czasu tak naprawdę potrzebuje firma, która w ogóle przez internet nie sprzedawała, żeby zacząć to robić? Jak długo trwa ten proces takiego wypchnięcia sprzedaży do internetu?
Wszystko zależy od tego, wszystko zależy od...
Michał, nie słychać.
Nie słychać mnie?
Już teraz tak, mów.
Sąsiad na górze robi remont, więc być może przez to. To wszystko zależy od tego, jakiego rodzaju produkty sprzedajemy i jakiego rodzaju biznes prowadzimy. W niektórych przypadkach takich najprostszych to pewnie jest od miesiąca do dwóch albo od kilku od 2 do 6 tygodni na to, żeby postawić prosty sklep, który może sprzedawać. Oczywiście w ekstremalnych sytuacjach ten czas dowiezienia i wypuszczenia produktu na rynek może być krótszy. To wszystko zależy od tego, jak bardzo jesteśmy poukładani wewnętrznie i jak bardzo też przygotowywaliśmy się mentalnie na tą zmianę. Nawet jeżeli nie postawiliśmy jeszcze sklepu internetowego, mogliśmy o tym myśleć i mogliśmy poczynić jakieś prace przygotowawcze, chociażby związane z bazą produktów, z przygotowaniem opisów tych produktów, zebraniem ich do przysłowiowej kupy i umieszczeniem ich w jednym miejscu. To są takie czynniki, które bardzo mocno wpływają na jakby nasze działania. Inny aspekt to jest chociażby, nie wiem, podpisanie umowy z firmami kurierskimi albo firmami, które w jakiś sposób będą nam świadczyć usługi dostarczania naszych produktów. No bo umówmy się, co z tego, że założymy sklep internetowy, jeżeli nikt nie będzie mógł otrzymać naszego produktu przez dłuższy czas, bo po prostu nie mamy go kim dostarczać. Natomiast to już jest zupełnie inny obszar związany z logistyką i całym łańcuchem dostaw różnego rodzaju produktów. No i jeszcze trzeci aspekt, który jest dość istotny, no to kwestia zapłacenia za te produkty. Większość użytkowników, większość z nas przyzwyczaiła się do tego, że wchodząc na dowolny sklep internetowy, do dowolnego sklepu internetowego, możemy zapłacić za zrobione zakupy za pomocą tak zwanego szybkiego przelewu z wykorzystaniem na przykład bramki płatniczej. To też są kwestie, które przedsiębiorcy, organizacje powinny rozważyć przed podjęciem decyzji o cyfryzacji. Natomiast to jest tylko jeden wycinek. Drugim wycinkiem rzeczywistości są firmy, które już prowadzą sklepy internetowe i być może te sklepy internetowe w obecnej sytuacji zwiększonego ruchu potrzebują jakiejś zmiany, jakiejś optymalizacji wynikającej z tego, że mamy więcej klientów, ci klienci mają trochę bardziej specyficzne potrzeby dotyczące naszego sklepu internetowego i my też musimy się dostosować jakby do ich potrzeb. Świetnym przykładem jest strona internetowa jednej z sieci handlowych, której nazwy tutaj nie wymienię, która dla swoich zalogowanych użytkowników na stronie głównej wprowadziła taką opcję: sprawdź, kiedy możemy dostarczyć Twoje produkty, kiedy najszybciej możesz je otrzymać. Wcześniej ta funkcjonalność była dostępna dopiero na samym końcu, kiedy skompletowaliśmy koszyk, złożyliśmy zamówienie i wtedy mogliśmy sobie wybrać, a tutaj masz za 3 dni. W tym momencie te terminy są dużo bardziej rozstrzelone w czasie. Z tego względu taka funkcjonalność bardzo ułatwia nam zadania.
Czyli jak dobrze rozumiem, jak już ktoś ma teraz sklep internetowy, to to, co teraz powinien zrobić, to przyjrzeć się temu sklepowi i spróbować znaleźć obszary, gdzie jest możliwa optymalizacja, żeby w jakikolwiek sposób wpłynąć na decyzję klientów, tak? Może podpowiesz, jakie są takie obszary, które można optymalizować i które powinno się optymalizować, na które powinno się teraz zwrócić uwagę przy właśnie takiej analizie.
Oczywiście tych obszarów jest wiele. Na pewno w dzisiejszej sytuacji kluczowa jest tak zwana ścieżka zakupowa i checkout, czyli powiedzmy taka struktura formalna, która stoi za naszym zakupem. Chodzi o to, żeby na tej ścieżce zakupowej nie wrzucać użytkownikom kłód pod nogi. W dzisiejszej sytuacji jest to o tyle istotne, że jakiekolwiek komplikacje związane, nie wiem, z założeniem konta, dodaniem produktu do koszyka, zwiększeniem liczebności, zmniejszeniem liczebności, informacją na temat stanu zatowarowania tego sklepu, mogą w bardzo mocny sposób wpłynąć w ogóle na decyzję zamawiającego. W sensie być może w skrajnych przypadkach ktoś porzuci ten koszyk i powie, ok, to nie ma sensu, jak za bardzo się denerwuję, znajdę sobie innego dostawcę, który może mi to dostarczyć. W najgorszym przypadku, jeżeli to jest, nie wiem, produkt spożywczy, wyjdę z tego domu i pójdę do marketu i go kupię. Jakby to są rzeczy, które spokojnie jesteśmy w stanie wyłapać, analizując na przykład dane z Google Analyticsa lub innych narzędzi analitycznych, które mamy podpięte do naszego sklepu internetowego. W sytuacji, kiedy zaobserwujemy, że taki problem się pojawił i do końca nie wiemy, w jaki sposób go rozwiązać, możemy udać się do jakiegoś specjalisty, który zajmuje się między innymi użytecznością, i poprosić go o coś, co my nazywamy audytem użyteczności, czyli takim eksperckim spojrzeniem na ten sklep i diagnozą i rekomendacjami, w jaki sposób ten sklep mógłby zmienić te obszary funkcjonowania, tak aby to było bardziej przyjazne, bardziej efektywne dla użytkowników.
A tak z ciekawości zapytam z Twojego doświadczenia, taki audyt e-sklepu, jaki wzrost sprzedaży powoduje? Czy to jest, da się jakoś to określić? Czy macie jakieś takie dane?
Wiesz co, to wszystko zależy od rodzaju błędu. No bo jeżeli miałaś w sklepie internetowym błąd na poziomie koszyka, bo na przykład nie dało się dodać większej liczby produktów niż na przykład 5. I za każdym razem, żeby kupić na przykład, nie wiem, załóżmy 10 bananów, gdyby były sprzedawane na sztuki, musiałabyś składać dwa oddzielne zamówienia. To jest sytuacja, która może być uciążliwa dla użytkownika. W idealnym świecie prawdopodobnie on poszedłby do sklepu, w którym to działa w miarę normalnie. Więc to wszystko zależy od problemów. Bardzo często też w sklepach internetowych bardzo małe zmiany, dajmy na to w tak zwanej karcie produktu, czyli tym widoku, w którym mamy opisane, co to jest za produkt, jaką ma cenę, jakie ma funkcjonalności lub specyfikę, oczywiście w zależności od branży. Prowadzone były na przykład badania mówiące o tym, na ile posiadanie brody przez modela wpływa pozytywnie na konwersję. I to był sklep z bodajże ubraniami dla mężczyzn. No i okazało się, że te, które były prezentowane przez brodatych, były bodajże o 20-30% częściej kupowane przez użytkowników. I oczywiście takich smaczków i jakby takich informacji może się pojawiać wiele. Natomiast to wszystko zależy od tego, co chcemy osiągnąć i jaki mamy problem obecnie. I teraz to, co najczęściej w tym momencie obserwujemy na rynku wśród firm, z którymi rozmawiamy na temat cyfryzacji, no to są właśnie dwa obszary. Jeden, szybkie zmiany, które pozwolą nam zoptymalizować naszą sprzedaż i trochę poprawienie tego, co mamy w tej chwili. A druga sytuacja, nie mamy e-commerce'u, chcemy zacząć sprzedawać online'owo. W jaki sposób to możemy zrobić?
Dobra, to na koniec, Michał, tak w trzech słowach rady dla przedsiębiorców, którzy, no dajmy na to, chcą zoptymalizować ten swój sklep. Co teraz w pierwszych krokach powinni zrobić?
Spojrzałbym na dane analityczne, sprawdziłbym, w których miejscach użytkownicy mogą mieć problem z interfejsem lub z procesem zakupowym i może nas o tym informować chociażby współczynnik odrzuceń koszyka. Następnie trzeba byłoby się zastanowić, w jaki sposób i skąd w ogóle wynika ten problem i ten błąd oraz w jaki sposób możemy go szybko i łatwo naprawić. Jeżeli chodzi o tych klientów albo te firmy, które jeszcze nie mają i nie posiadają sklepu internetowego, no to w pierwszej kolejności trzeba byłoby się zastanowić, dlaczego w ogóle chcemy sprzedawać online. Dlaczego chcemy przenieść naszą jakby sprzedaż i w jaki sposób chcemy się wyróżnić wśród innych firm, które są na rynku. I mamy tutaj jeszcze jeden bardzo istotny element, o którym warto byłoby wspomnieć, no bo do tej pory, mówiąc o sprzedaży, ja mówiłem głównie o sprzedaży B2C, czyli sprzedaży dla klientów, nazwijmy ich detalicznymi. Natomiast mogą się też pojawiać potrzeby związane z klientami B2B, czyli klientami biznesowymi, dajmy na to związanymi też ze zmianami, które wydziały się wokół. Dajmy na to z tym, że większość pracowników przeszła na pracę zdalną. Jeden ze sklepów zajmujących się sprzedażą produktów RTV AGD uruchomił jakby część sklepu dedykowaną klientom B2B, firmom, które chciałyby na przykład kupić sprzęt po okazyjnej cenie dla swoich pracowników pracujących na home office'ach. I to jest trochę inna rzeczywistość. Jakby pewne zachowania, one są te same, jakby firmy chcą kupować tak samo, jak kupują to w czasie wolnym na sklepach internetowych, natomiast funkcjonalnie mamy tam trochę różnic wynikających już z samego handlowania i jakby współpracy z firmami, a nie z klientami. I to też jest kwestia do przemyślenia na samym początku, w którą stronę chcemy pójść i kto tak naprawdę jest naszym klientem. Czyli trochę reasumując, jeśli posiadasz sklep, zobacz, jak on funkcjonuje, sprawdź dane i zastanów się, czy jesteś w stanie sam je w szybki sposób jakby poprawić te rzeczy, które nie działają lub mogłyby działać lepiej. Jeżeli nie posiadasz sklepu internetowego, po pierwsze zastanów się, dlaczego chcesz przejść online, przejść w kanał sprzedaży online. Po drugie, przemyśl, kto jest twoim klientem. Czy to jest tylko i wyłącznie klient B2B, B2C, czy też mamy jakieś aspekty klienta firmowego.
Michał, ale tak, no dlaczego chcę przenieść biznes swój do online? No to myślę, że teraz odpowiedź jest prosta, no po prostu to jest jedyny kanał sprzedaży, jaki teraz jest dostępny. Czy są jeszcze jakieś tutaj coś innego masz na myśli? Bo wydaje mi się, że te argumenty już teraz u wielu osób są podobne, tak? Dlaczego chcą przenieść? Czy ta sytuacja ma jakiekolwiek znaczenie?
Znaczy ta odpowiedź dlaczego zależy, jakby ona ma znaczenie w szerszej perspektywie, bo oczywiście w pierwszej kolejności dlaczego chcę przenieść swój biznes do online'u, bo chcę przeżyć, jakby chcę przenieść swoją sprzedaż. Pytanie, czy to jest możliwe. Jeżeli sprzedajesz, nie wiem, kwiaty doniczkowe, pewnie to może być trochę utrudnione. Z drugiej strony być może rozwiązaniem nie jest postawienie sklepu internetowego, a mocniejsze działanie w kanale, nie wiem, mediów społecznościowych, publikowanie swoich treści na grupach pomocowych, Jakby wspomniałem o tych kwiatach, dlatego że kilkukrotnie już na różnego rodzaju grupach takich wsparcia na Facebooku znalazłem sporo właśnie ogłoszeń na zasadzie mamy sporo kwiatów, nie chcemy, żeby się zmarnowały, możemy je oddać, sprzedać za bezcen i tak dalej. I jakby to są pomysły, które warto rozważyć i kanały dotarcia do użytkowników, które warto rozważyć. Być może też się okaże tak, że nasi klienci mogą nie być w online, w sensie mogą nie czuć potrzeby zakupu naszego produktu online'owo, bo na przykład to nie będzie produkt pierwszej potrzeby. Patrząc na statystyki e-commerce'ów, robiłem to jeszcze przed naszym telefonem, no to dość mocno wzrosła sprzedaż i to w zasadzie jest dość racjonalne, produktów spożywczych, różnego rodzaju chemii, kosmetyków i lekarstw w kanale online. Spadają rzeczy i produkty, które nie są produktami pierwszej potrzeby. Moda, ubrania, obuwie, tego typu historie. Natomiast też spotykamy się z firmami, które chcą sprzedawać nietypowe rzeczy. Na przykład ostatnio pracowaliśmy nad optymalizacją takich stron sprzedażowych w branży nieruchomości. I to jest możliwe, jest też możliwość jakby optymalizacji tych serwisów. Natomiast trzeba sobie odpowiedzieć na szereg pytań, które wcześniej zasygnalizowałem.
Dobra, to dzięki, Michał, za te wskazówki, dzięki za dzisiejszą rozmowę. Wiem już dużo więcej o tych internetach. Wam dziękuję za dzisiejsze oglądanie nas i zapraszam na kolejny odcinek.